Hejo, co tam? Jak tam u was? Jak się czujecie? Ja sobie siedzę na kamieniu właśnie i znowu gadam do kamery. Nie wiem, czy moja grzywka jest dobrze. Mam warkoczyk, muszę poprawić kolor, bo mi spłynął. Mam dwa warkoczyki i powiem wam tyle, że nie ma śniegu, wszystko się stopiło. Zimę mamy cudowną, prawda? Polska zima bez śniegu. I wkleję jeszcze dzisiaj, albo z tym razem ładnie filmik z rysunkami. Muszę się nauczyć rozmawiać z kamerą. Prawda, kamerą? Tak. <coughs> Zimno jest, jestem po prostu chyba jedyna zdrowa w domu. Mama z tatą leżą. Mieliśmy sobie pojechać w góry. Zawieźć tatę w góry. I nie pojechaliśmy zawieźć tatę w góry, ale wam tylko powiem, że będzie filmik z rysunkami, bo już mam wszystko przygotowane. Mam nowy program do rysowania na kompie. Więc będzie dużo nowych rysunków. Kto oglądał live'y, to wie, że rysowałam trochę i oczywiście razem, kiedy nagrywam vlogi na live'a, to oczywiście musi się mój program usunąć. Nie program usunąć. <laughs> Nie program! Rysunek musi się usunąć. Więc mogę wam tyle powiedzieć, że jest fajnie. Nie ma śniegu, ale co zrobimy? Prawda? Jak ktoś ten... Mogę wam pokazać słoneczko, o ile się przysłona ustawi. Ustaw się przysłona. Ustawi się, no. Cudownie, dzięki ci przysłono. Mamy piękne słoneczko. Znowu jestem na dworze. Bo w domu to trochę kijowo, bo musi mama z tatą odpoczywać, więc nie mogę zrobić vloga w domu. Ale pewnie niedługo będzie w domu, bo muszę przygotować sobie miejsce na to, a już wiem gdzie, będzie przy oknie. I mam obraz i muszę sobie zrobić półkę na monsterki i na everki. Mam dwie nowe, fajnie, prawda? Wrzucę zdjęcia na bloga właśnie stąd, gdzie jestem, albo gdzie indziej, bo właśnie ćwiczę robienie zdjęć na ręcznym. Wiecie, o co chodzi, prawda? No to dobra, to zaraz wam pokażę rysunki. Papa się. Klikłam? Nie klikłam. A więc witajcie, pokażę wam nowe rysuneczki. To jest stary szkicownik, który już kiedyś widzieliście. Rysownik w kratkę. Dużo się w nim nie zmieniło, poza tym, że przyszły nowe rysunki. To sobie ponaklejałam naklejki. To już wszystko widzieliście w poprzednim filmiku. Chyba poprawiłam lagunę tylko. Wygląda ona tak. Po prostu cieniowanie. To wszystko widzieliście już. O. To jest tak, szkicownik. Rok 2015. To jestem ja. To mamy wszystko dote. To jest stary kwiatek, który już tu był. Ja nie wiem, czy to widzieliście też. Nie wiem, to było na pewno, to też było na pewno. No chyba było. Dobra, ale to było chyba nowe. No i tu dokleiłem koteczka, czy tam bliska.
To jest kiwi w kubeczku. To jest Angelika w wersji rysunkowej. Ta, co ładnie śpiewa. To jest postać. To jest wróbelek. Gdzie go widać? A jak się fokus ustawi? To jest takie. Facet. To jest postać. Jedna to ma ładne duże buty. To ma fioletowo-różowe włosy. To już było na Instagramie. Tutaj jest niedokończona twarz, która ma taka być. To jest kolejny nieudany, niedokończony rysunek. Banshee. Angelika. To jest elf. Nieudany. To są monsterki z nowej serii. Nie pamiętam, jak się seria nazywa. To jest Viperine. To jest Katy, a to jest Elizabeth. To jestem ja. To jest mangowa wersja mnie i moich koleżanek. To jest Angelika. To jest Magdzia, to jest Gosia, a tu jestem ja. Ha, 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 ha i się śmiejemy. No i chyba dalej tu nic nie ma. Możemy przejść do drugiego. To jest nowy rysownik. Nie ma w nim pierwszej strony i jest na razie chyba tylko jeden rysunek albo dwa. To jest dziewczyna. Rysunek zainspirowany piosenką Ellie Goulding, Love Me Like You Do. No i to jest szkic. Niedokończony i chyba na końcu mam jeszcze jeden, wampirzycę. Wiszącą do góry nogami. Zaraz mi padnie bateria. Tu artbook. Chyba to widzieliście. Aha, też pokazywałam. Aha, a tu była. Moment. To było, nie wiem, czy to widzieliście. Lord Farquaad. Laguna z poduszką. To jest ta centaurzyca z Monster High. Postać. Szkice. Też szkice. Dziewczyna, jedna, druga. Oko. Aha, bo to jest nowa, lepsza połowa. To jest wilk. To postać piratka. Tu miał być Maciek, który śpiewa. O, i tego nie widzieliście. Cupid z Ever After High. Nie ma nic dalej. Tego nie widzieliście na pewno. Resistyle.
Szkicownik od Maćka. I są tu takie rysunki. Moje, takie szkice. To jest rysowane kopikiem i długopisem czarnym. Szkic następny, następne szkice. A same szkice właściwie są. Nie będę wam opowiadać po prostu. Sobie pooglądajcie. Tutaj sad i boring. Może przybliżę trochę. O! To też szkice same są. Tu diablica. Dziewczyna w niebieskich włosach. Lisek. Czarny kutas z dinozaurem. To jest kotek na dachu. To jest portret koleżanki. Portret kolegi. To też następnego kolegi. Tu mi się kolega rysował. Lukas. To jest moje graffiti. I też, no same szkice właściwie, no szkicownik Elza. To jest zwierzaczek, kwiatek. Maćkowi się bardzo podoba. To też są szkice. To jest Usagi. To jest bardzo fajne. Takie nie wiadomo co. Tu jest Maciek. To jest dziewczyna. To jest postać, która ma podniesioną głowę tak do góry i to jest język. Kapie z języka, to są oczy. <clears throat> Tutaj też szkic. Następna postać w różowych włosach, taka z dużym uśmiechem. O, a tu jest dziewczyna, która ma na imię Alice, moja wymyślona postać. Ma duży nos. Ale taki był w zamiarze. I tu na razie nic więcej nie mam. Taki to jest dla Angeliki. Specjalnie. I tu jest drugi szkicownik. Się nie mieści w kadrze, bo jest większy. Na razie nie mam w nim dużo rysunków oprócz Stitcha, który jest naklejony, ale jest mojego wykonania. Też dostałam szkicownik od Maćka. Tu jest jedna postać. To jest portret Maćka. To jest taki gościu. No i nie mam nic więcej. Chcieliście rysunki? Macie rysunki. Mam nadzieję, że się podobało wszystko. Jak będzie coś więcej, to też wam nagram. No, a to tak zrobiłam cover nowy. I like. To jestem ja. A to nie wiem. No, dobra. To tyle na dzisiaj. Możecie sobie wbijać na Facebooka, na Instagrama. Mam dwa nawet. Fajnie, nie? Na jednym się nie mieszczę. Na bloga wchodźcie i nawet mam DeviantArta. No. To papatki!